Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, a bracia i siostry, pokój Boży. Będziemy czytać Boże Słowo. Przeczytamy z Ewangelii Łukasza z 15 rozdziału. O, może od 11 wersetu jest to przypowieść, historia o synu marnotrawnym. Choć dotyczyła to przede wszystkim relacji faryzeuszy, to była odpowiedź Pana Jezusa na to, że do Pana Jezusa przychodzili celnicy, przychodzili grzesznicy, faryzeuszom i uczonym w piśmie to się nie podobało, bo przecież oni żyli święcie, żyli czysto. A tu przychodzą inni, którzy żyli w taki, a nie w inny sposób i zostają również przyjęci przez Boga. Ale może posłużymy się dzisiaj właśnie tą historią i popatrzymy może i na nasze życie. Potem rzekł, pewien człowiek miał dwóch synów. I rzekł młodszy z nich ojcu: ojcze, daj mi część majętności, która na mnie przypada. Wtedy ten rozdzielił im majętność. A po niewielu dniach młodszy syn zabrał wszystko i odjechał do dalekiego kraju i tam roztrwonił swój majątek, prowadząc rozwiązłe życie. A gdy wydał wszystko, nastał wielki głód w owym kraju i on zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł więc i przystał do jednego z obywateli owego kraju, a ten wysłał go do swojej posiadłości wiejskiej, aby pasł świnie. I pragnął napełnić brzuch swój omłotem, który karmiły się świnie, lecz nikt mu nie dawał. I wejrzawszy w siebie, rzekł: iluż to najemników ojca mego ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Wstanę i pójdę do ojca mego i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie. Już nie jestem godzien nazywać się synem twoim, uczyń ze mnie jednego z najemników swoich. I wstał i poszedł do ojca swego, a gdy jeszcze był daleko, ujrzał go jego ojciec, użalił się i podbiegłszy, rzucił mu się na szyję i pocałował go. Syn zaś rzekł do niego: ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko tobie, już nie jestem godzien nazywać się synem twoim. Ojciec zaś rzekł do sług swoich: przynieście szybko najlepszą szatę, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na jego rękę i sandały na nogi. I przyprowadzicie tuczone cielę, zabijcie je, jedzmy i weselmy się. Dlatego, że ten syn mój był umarły, a ożył, zginął, a odnalazł się i zaczęli się weselić. Może ten fragment Bożego Słowa. Widzimy tutaj historię pewnego młodego człowieka, nierozważnego. Widzimy, dziedziczył jakąś tam część majętności, jako młodszy dziedziczył mniejszą część, ale też posiadał jakoś tego. Nie miał może jeszcze mądrości, nie miał może umiejętności. Może chciał, myślał, że cały świat zdobędzie, myślał, że tak wiele rzeczy jeszcze może w swoim życiu osiągnąć. I wziął to wszystko.
I poszedł. I wiemy, co się stało. Wiemy o tym, że prowadził takie, a nie inne życie. Często myślę, że z biegiem lat również nawet tak w naszym życiu normalnym rośnie mądrość, rośnie zrozumienie, by często młodym ludziom dać dużo pieniędzy, szybko by wszystko się rozeszło, nie wiadomo na co, a ludzie starsi już przemyślą, czy to potrzebne, czy to konieczne i po prostu troszeczkę inaczej do wielu rzeczy podchodzę. Ja mówię, młodym to się często oczy świecą na wszystko, co jest, bo wszystko by może chcieli, a tak nie jest. A Słowo Boże mówi, że wystarczy nam, jeżeli mamy się w co ubrać i gdzie głowę skłonić oraz co jeść, bo to jest najważniejsze. Ale dziękujemy Bogu, że Bóg nam daje o wiele więcej rzeczy, nawet te, o które prosimy, jak Słowo Boże mówi. I wiemy, że poprzez swoją nieumiejętność, poprzez może swoją postawę stracił to wszystko. W Ewangelii, znaczy w liście apostoła Pawła do Koryntian, w drugim liście, 5 wersecie, w 7 rozdziale, jest tam mowa o tym, że mamy ten skarb w naczyniach glinianych. I też dzieliłem się już tym słowem, jak byłem w Malennikach, o tym, jakże bogactwo my posiadamy, jakiś skarb, nawet o którym sobie nie zdajemy sprawy. Często tak łatwo go trwonimy. Tak jak ten syn marnotrawny wziął to i tak łatwo to wszystko roztrwonił. I tak samo my o tym wielkim zbawieniu, o to, że tak swobodnie dzisiejszego poranku mogliśmy przyjść do tego miejsca najświętszego, poza zasłonę do tronu łaski, aby brać łaskę za łaską. To jest cenność, to jest najdrogocenniejsza rzecz. Śpiewamy tą pieśń z dodatku z Pielgrzyma, choćbym wszystko miał, lecz nie miał Pana. Czyżby warto było staczać życia bój? Czyli mamy tą cenną rzecz, ale często postawa chrześcijan, którzy narodzili się na nowo, którzy zaprosili Jezusa i otrzymali tą cenność, czyli Jezus Chrystus w ich życiu, jak jest napisane w liście do Kolosan, nadzieja przyszłej chwały. Gdzieś tak jak syn marnotrawny. Poprzez swoje życie, może też poprzez swoją nieumiejętność, poprzez swoje nieczuwania, może też rozmyślanie, że tak ma być, jak oni chcą. Gdzieś zaczęli trwonić ten skarb. Gdzieś ta społeczność z Panem zaczęła zanikać. Gdzieś to wszystko stało się jakoś inne. I często jest tak, że zostaje tylko to naczynie gliniane, a tego skarbu już tak jakby nie ma tam w środku, jakby już tego nie było. Czyli stajemy się ludźmi często religijnymi. Uśmiechamy się, ale Salomon przecież pisze, że i w śmiechu serce może boleć. To może być również i tak w naszym życiu. Czyli często jest tak właśnie, że gdzieś zatracimy to. Często później przychodzimy na społeczność, wychodzimy i często zadajemy sobie pytanie, jaki jest mój Bóg? Czy żywy? Przecież ja nic nie przeżyłem. Ja nic w moim życiu się nie dzieje. Nie czuję Jego obecności.
I często tak jak ten syn stracił wszystko. Wiemy o tym, że bogaty ma wielu przyjaciół, a biednego nawet brat opuszcza. I tak się stało w życiu tego młodego człowieka. Opuścili go wszyscy, bo już nie miał pieniędzy. I tak jest w świecie. Świat, gdy pójdziemy w stronę świata, drogi bracie, droga siostro, gdy pójdziesz w stronę świata, a może już poszedłeś na układy z tym światem, to nie łudź się, że świat ciebie przyjmie. Świat wykorzysta, ja mówię, wyżuje i wypluje. I nie będziesz miał nic. Ale ten człowiek młody był w tym stanie, w jakim był. Gdy mowa tu o tych świniach, z którymi jadł, który chciał jeść z nimi, wiemy o tym, że w Słowie Bożym wielokrotnie jest napisane, że na przykład nie rzucajcie perły przed wieprze. Nie rzucajcie, czyli nie mówcie ludziom pewnych rzeczy z tego świata. Ludziom, czy świnia umyta, Piotr pisze, znowu się tarza w błocie. Mowa to o ludzie, którzy nigdy się nie narodzili na nowo, którzy coś tam przeżyli, Bóg ich oczyścił, ale poszli z powrotem w świat, w te rzeczy. I chciał się najeść, nawet tego mu nie dawano, nawet tego mu nie pozwalano, bo świnie były ważniejsze niż on. Niż on. Ale to, co zrobił, to, czego często nam w życiu brakuje, wejrzał w samego siebie. Zobaczył swój stan, w jakim się znalazł. Zobaczył swój stan, w jakim się znalazł. Jakub pisze do wierzących w pierwszym rozdziale, a 23 wersecie, tam jest mowa, że Słowo Boże jest tym lustrem. Żebyśmy nie byli tylko słuchaczami, którzy przeglądną się, zobaczą, jacy to są, w jakim znajdują się stanie i później odchodzą i nic się nie zmienia. Ale abyśmy przeglądnęli się, czyli lustrem jest Słowo Boże. Gdy czytamy w drugim liście Tymoteusza, w trzecim rozdziale, może przeczytamy ten fragment Bożego Słowa na temat, jakie to Słowo jest, drugi Tymoteusza. Jest napisane 16, 17 werset trzeciego rozdziału. Całe Pismo przez Boga jest natchnione, pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Całe Pismo przez Boga jest natchnione po to, abyśmy, tu jest napisane, do wykrywania błędów. Jeżeli gdzieś zejdziemy z Bożej drogi, abyśmy czytając Boże Słowo zobaczyli. Pożyteczne dla nauki, do wychowywania w sprawiedliwości. A autor listu do Hebrajczyków w czwartym rozdziale, a w 12, 13 werset pisze tak do wierzących.
Bo Słowo Boże jest żywe, skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające do rozdzielenia duszy, ducha, stawów, szpiku, zdolne osądzić zamiary i myśli. I nie ma stworzenia, które by się mogło ukryć przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone, odsłonięte przed oczyma tego, przed którym musimy zdać sprawę. Czyli Słowo Boże jest w stanie nie tylko osądzić twój stan, jest w stanie osądzić twoje myśli, wszystkie twoje myśli, wszystkie twoje zamiary. My może mówimy, że tylko, że jak tam, czy takie myśli, czy takie, ale Słowo Boże jest w stanie rozsądzić wszystkie nasze myśli, nasze zamiary, bo ono jest żywe, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny. Czyli widzimy to, żebyśmy mogli się przejrzeć, to czyni Słowo Boże. No ale problem często polega na tym, że nie czytamy Słowa Bożego. Często przychodzimy na nabożeństwo, nasze myśli są całkiem gdzie indziej, nawet nie rejestrujemy często, co było powiedziane, co jest powiedziane, a często warto by było zwrócić uwagę, bo wierzę w to, że gdy się zgromadzamy jako Kościół Boży, gdy pragniemy i oczekujemy Bożego działania dla swojego życia, to Bóg przemówi. Jeżeli Bóg użył oślicę, aby przemówić do Bileama, może użyć każdego, aby przemówić do ciebie, do twojego życia, aby pokazać twój stan, abyś ratował swoją duszę, abyś zmienił swoje życie, zmienił swoją postawę. Bo cóż człowiekowi z tego, choćby cały świat pozyskał, a szkodę na swojej duszy poniósł. Cóż dasz w zamian za duszę swoją? To jest cenność twojego życia, zbawiona dusza, to, że jesteś w społeczności z Bogiem. Dusza jest tak cenna w oczach Bożych, że te wszystkie rzeczy są dla Boga tak mniej istotne. On <clears throat> przede wszystkim chce, abyś był zbawiony, aby twoja dusza żyła wiecznie, w wiecznej społeczności z Nim. I dalej Słowo Boże mówi o tym, czytamy tą historię. Wejrzał w siebie, zobaczył, ale to był początek drogi. Wejrzał i coś zrobił. Coś trzeba zrobić dalej. Wrócić z powrotem do Ojca. Wrócić z powrotem przed Boże oblicze. Wszelka pycha, wszelkie inne rzeczy, ambicje, wszystko upadają. Bo ten młody człowiek zobaczył, że nie dał rady, że przegrał swoje życie. Ale mówi, wrócę do Ojca i powiem, zgrzeszyłem przede wszystkim przeciwko niebu. Bo Słowo Boże mówi tak czy inaczej. I przeciwko Tobie, Ojcze.
I poszedł. Nie zatrzymał się na tym, na rozmyślaniach, bo często my zatrzymujemy się na rozmyślaniach. I mamy szczere chęci, chcemy żyć inaczej, chcemy coś zrobić w swoim życiu, ze swoim życiem inaczej, aby to było właściwe, tak jak Bóg chce, ale na tych chęciach często zostaje. Salomon pisze, i żebym dobrze to przypomniał, że serce złe zadawala się tylko swoimi pragnieniami, a serce dobre swoimi uczynkami, czyli jak już czyni coś, po prostu w ten sposób, nie? A ktoś powiedział kiedyś, że szczerymi chęciami to i piekło jest wybrukowane. Bo wielu ludzi w tym świecie mówi, ja bym chciał tak żyć jak wy. Ja bym chciał się nawrócić. I to wszystko. I na tym poprzestają. Im się wydaje, że to jest w porządku. Więc on coś zrobił. Nie tylko zatrzymał się na chęciach, nie zatrzymał się na tym, że zobaczył swój stan, w jakim się znajduje, ale wrócił z powrotem. Daleko musiał iść. Daleko musiał wrócić, bo Słowo Boże mówi, że czytamy o tym, że wyjechał do dalekiego kraju. Daleko. I zobaczył swój stan i wrócił. I może ty daleko jesteś od Boga, ale jest ta nadzieja, że gdy wejrzysz w siebie, gdyż zobaczysz swój stan, to będziesz chciał wrócić, to Bóg da ci tą możliwość i będziesz mógł wrócić, bo Bóg działa, współdziała we wszystkim ku dobremu. Jeżeli masz tą miłość do Niego i to On przeprowadzi cię, jak tak Jego poprowadził przez tę długą drogę, aby mógł dojść do domu Ojca z powrotem, tak i ciebie poprowadzi, abyś mógł wrócić do wiecznej społeczności z Nim w Jezusie Chrystusie. I widzimy, wrócił z powrotem. Ojciec zobaczył go, użalił się i wyszedł mu na spotkanie. Ucałował go, rzucił mu się na szyję. Nie robił, zobaczcie, nie powiedział mu ani słowa. Nie powiedział mu ani słowa. Gdy czytamy wcześniej fragment Bożego Słowa o tej zgubionej owcy, wiemy, że bierze na ramiona i cieszy się i raduje się, że wrócił. I tak samo ojciec. Gdy czytamy w księdze proroka Zachariasza, w trzecim rozdziale, trzeci, piąty werset, tam jest mowa o tym właśnie, tak jak ojciec uczynił dla swojego syna, tak jest napisane tam o tym, jak Bóg uczynił dla... Zaraz, jak mu tam było na imię. Może przeczytam od trzeciego wersetu do Jozuego, to był arcykapłanem. A Jozue był ubrany w szatę brudną i tak stał przed aniołem. A ten tak odezwał się i rzekł do sług, którzy stali przed nim: zdejmijcie z niego brudną szatę. Do niego zaś rzekł: oto ja zdjąłem z ciebie twoją winę i każę cię przyoblec w szaty odświętne. Potem rzekł: włóżcie mu na głowę czysty zawój. Włożyli mu na głowę czysty zawój, przyoblekli go w szaty, a anioł Pana stał przy tym. Widzimy, tutaj tak samo uczynił ojciec dla swojego syna. Tak samo jak Bóg posłał anioła, anioł kazał sługom zmienić szaty arcykapłana Jozuego, bo były brudne, bo był grzesznym człowiekiem, czyli oczyścił jego życie poprzez to. Tak samo tutaj ojciec kazał sługom, aby przynieśli szaty, aby zmienili jego szaty, aby miał czyste. Mało tego, otrzymał pierścień, znak dziedzictwa, znak przynależności z powrotem do rodziny, otrzymał od ojca. Mało tego, jeszcze kazano zabić tuczone ciele, aby było wesele i radość. Wiemy o tym, że gdy jeden grzesznik się nawraca, całe niebo się raduje. Ale myślę, że jak dzieci Boże, które odeszły tak daleko od Boga i Bóg w łasce swojej daje to, że oni mogą wrócić. Myślę, że niebo też się raduje. Że aniołowie się cieszą, że oto odszedł daleko. Oto tak daleko poszedł, a wrócił z powrotem. I cieszą się, wychwalają miłosierdzie Boże, wysławiają, jak to cudowny, wspaniały jest Bóg. I on, ojciec, nie robił zarzutu swojemu synowi, ale przyoblakł go w szaty nowe, te szaty białe, o których pamiętacie, w zeszłą chyba niedzielę usługiwałem o tym, abyśmy prali swoje szaty w krwi baranka, aby one zawsze były czyste i białe przed Bożym obliczem. I było wielka radość. Nie wiem, jaki jest twój stan dzisiejszego poranku. Nie wiem, jak wygląda twoje życie. Ty wiesz, a może i nawet nie wiesz. Może żyjesz w jakimś świecie takim dziwnym. Może tobie się wydaje, że jest wszystko w porządku, że to jest ta droga, którą powinieneś iść, a gdzieś obecności Bożej nie ma. Gdy ktoś mówi ci o wspaniałości, o tym, co przeżywa z Bogiem, ty stoisz tak obojętnie, mówisz, no jak tak można przeżywać? Czy Bóg może się dotykać życia człowieka? Czy człowiek może odczuwać Jego obecność? I często zastanawiasz się, czym tego nie ma w moim życiu. Może daleko odszedłeś. Może daleko odszedłeś od oblicza Bożego. Jak mówiłem na początku, została tylko religia. Została już tylko religijność, czyli jakiś obrządek. Przychodzisz na nabożeństwo, wychodzisz, a żyjesz swoim życiem. Myślę, że wspaniałą rzeczą jest żyć W Jezusie Chrystusie, aby nasze myśli biegły do Niego, aby On był najważniejszy właśnie tą cennością, tą najcenniejszą, najcenniejszą osobą w naszym życiu, aby był Jezus Chrystus. A gdy może tak nie jest, to czas może wrócić. Czas wrócić i powiedzieć: Boże, potrzebuję zmiany. Potrzebuję, abyś na nowo odnowił moje życie. Może nawet zawołać: o Panie, potrzebuję przebudzenia do swojego życia, powrotu przed Twoje oblicze. A myślę, że Bóg nie będzie Ci robił zarzutów. Tylko jest też ważna rzecz, abyśmy czytali Boże Słowo, bo poprzez czytanie Bożego Słowa możemy zobaczyć swój stan. Ale też Pan Jezus mówi, że gdy czytamy Boże Słowo, ono nas oczyszcza. Gdy w Psalmie 119 tak wiele miejsca jest poświęcone Bożemu Słowu, ale chciej czytać. Pragnij czytać Boże Słowo. Ja wiem, że diabeł zrobi wszystko, Boży przeciwnik, abyś ty nie czytał. Da ci tyle zajęć od poranku, da ci tyle zajęć wieczorem, a później już tak zmęczony, że nie masz czasu czytać, bo on wie, że gdy będziesz czytał Boże Słowo, zobaczysz siebie, Bóg ożywi to Słowo, zobaczysz, jak wyglądasz i będziesz wiedział, mógł coś zrobić ze swoim życiem. A i też, czytając Boże Słowo, Bóg będzie pokazywał, że jeszcze i te rzeczy trzeba usunąć z twojego życia, czy mojego. I ty będziesz wołał, ono będzie cię oczyszczać, ono da moc do zwycięskiego życia, bo poprzez Słowo Boże jest napisane, gdy zechciał, zrodził nas przez Słowo Boże swoje. Gdy zechciał. Słowo Boże powinno mieć należyte miejsce w twoim i moim życiu. Nie 5 minut, ale właśnie aby w pokorze przychodzić poprzez Boże oblicze, czytając Boże Słowo. Nie musimy czytać całej Biblii od razu, ale abyśmy zapragnęli, aby ona była tym źródłem dla nas. Gdy czytamy, aby ona, te litery jakby się były żywe i one wnikały w nas i przemieniały nasze życie. Jeżeli tak będziemy podchodzić, tego pragnąć, to Bóg na pewno nas nie zawiedzie, bo ono jest żywe. Bo tym Słowem żywym jest Jezus Chrystus. Bo tym Słowem, które działa w naszym życiu, jest On, bo jest napisane w 55 rozdziale Księgi proroka Izajasza, że tak jest Jego Słowem, które wychodzi z ust Jego, nie powraca, dopóki pomyślnie nie wykona dzieła, z którym je posłał. Jezus wykonał to dzieło. Jeżeli oczekujesz Bożego Słowa do twojego życia, Pan pośle Słowo. Jeżeli będziesz chciał współpracować z tym Słowem, ono wykona pomyślnie w nas swoje dzieło. Ale decyzja zawsze Bóg zostawił decyzję dla ciebie i dla mnie. Co zrobisz z tym słowem, które słyszysz? Co zrobisz z tym słowem, które Bóg ożywia dla ciebie? Co ty z tym zrobisz? Czy przejdziesz obojętnie, a niech sobie brat mówi? Czy bo ja mam swoje życie, swoje plany? No ludzie mają swoje życie, swoje plany, zdążają szeroką drogą, która wiedzie na zatracenie i mało tego, nawet o tym nie wiedzą. A gdy się mówi zatrzymaj się, oni mówią nie teraz, może później, może w przyszłości, może, a nie jestem w ogóle zainteresowany, a czy w ogóle Bóg istnieje? Dlatego, jeżeli dzisiejszego poranku przejrzysz się jeszcze w tym słowie, które będzie zwiastowane i zobaczysz swój stan, a może zobaczyłeś swój stan, to zrób coś z tym. Chrystus Pan cię pobłogosławi. On zmieni położenie. On przebaczy ci ten grzech. On przebaczy ci tą nieprawość. On przebaczy ci wszystko i będzie się cieszył. I nie zrobi ci żadnego zarzutu, że poszedłeś tam czy tam. Myślę, jest to wspaniałe słowo, pełne nadziei dla nas, że nawet gdy odejdziemy, możemy powrócić, póki czas łaski jeszcze trwa. Jest taka pieśń, że czas łaski jeszcze trwa, bo Boży Syn zmarł na krzyżu, na Golgocie. Dziś jest dzień łaski, dzisiaj jest dzień zbawienia. My jesteśmy wśród żyjących i możemy się cieszyć, a Salomon pisze, kaznodzieja, że dla żywych zawsze jest nadzieja. Korzystaj z tej nadziei, korzystaj z tej łaski dzisiejszego poranku. Zmień swoje położenie przed Bożym obliczem. Pan chce ciebie pobłogosławić. Pan chce zmienić twoje położenie. Ale decyzja należy do ciebie. Powiedz, może nie potrafisz, może nie umiesz. Powiedz, Panie, nie potrafię. Ja pragnę Ci służyć. Ja nie umiem, nawet nie wiem jak, od której strony może podejść do tego tematu, do życia w społeczności z Tobą. Ale Ty mnie poprowadź, a Pan poprowadzi. Przecież Pan Jezus powiedział, że abyśmy się stali jak dzieci. A dzieci mówią, mamo, tato, ja nie potrafię. Ja nie potrafię, ja nie umiem. I tato i mamo czyni. Pomaga, aby potrafiła, aby umiała, poucza. Tak samo Bóg pouczy, uczyni wspaniałe rzeczy i przywróci radość. Przywróci radość zbawienia, przywróci pierwszą miłość, przywróci te rzeczy, które gdzieś straciliśmy. Ale decyzja należy do ciebie. Jeśli dziś głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu Słowo Boże mówi, tam na pustyni.